Witam Was i na Wasze zdrowie. Kolejny temat na ciężkie czasy i reszta on.
Tak jest, witam Was. Powstało coś nowego, coś ciekawego. Powstało w sumie w ekspresowym tempie, dzięki pomocy też żony, ponieważ musiała mnie wesprzeć przez te ostatnie dni. Po prostu musiała przejąć część moich obowiązków, żeby mógł to po prostu dla Was zrobić, skorygować, spisać i tak dalej, i tak dalej. Co to takiego jest? To jest taka, można powiedzieć, mini książeczka, którą na szybko dla Was zrobiliśmy. Miałem to już w planie zrobić wcześniej, jednak niestety nie udało się przez różne rzeczy, a teraz no po prostu zostałem zmuszony do tego, żeby po prostu to zrobić na już, ponieważ no czasy stają się coraz bardziej ciekawe.
Ciekawe.
Tak, dokładnie, ciekawe, coraz bardziej ciekawe. No i po prostu poczułem, że to jest ten moment, że jednak teraz no po prostu muszę przysiąść do tego i muszę to zrobić. E, więc po prostu dokończyłem to, co miałem w głowie już od dawna, żeby zrobić. I powstało dla Was właśnie takie coś. To jest taka, można powiedzieć, mini książeczka, którą zrobiłem. Było trochę roboty z tym, tak jak mówię, jakby nie żona, to by pewnie jeszcze tego nie było, bo dużo mnie wsparła <laughs> tutaj z tym wszystkim. Jest to dosyć ciekawe. Macie tutaj kilka różnych rozdziałów zrobione. Podzieliłem to troszeczkę na rozdziały. Przeczytam wam, bo nie ma dużo, to nie muszę wam tym razem pokazywać. Pierwszy rozdział to jest woda. Najważniejsza rzecz, wszystko, czyli jak ją gromadzić i tak dalej, jak ją zdobywać przede wszystkim. Różnego rodzaju metody tutaj opisałem. Nawet takie całkiem specjalne metody, które są bardzo mało znane, jednak są na przykład stosowane w Afryce też i tam to działa, a u nas to będzie działać jeszcze lepiej, ponieważ tam nie jest aż tak wilgotno jak i tu. I tak dalej, i tak dalej. Także to jest pierwszy rozdział. Następny rozdział mamy jedzenie. Tutaj się to tyczy wszystkiego, co już możemy zbierać, co możemy sobie gromadzić w razie jakiegoś scenariusza dziwnego, jakie rzeczy i tak dalej, i tak dalej, wszystko, wszystko. Macie jeszcze opisane, jak zdobywać różne rzeczy z natury i tak dalej. No po prostu cały temat jedzenia, na czym się koncentrować i tak dalej, wszystko jest tutaj spisane dla Was. Następnie jest apteczka, czyli takie najpotrzebniejsze rzeczy, które po prostu są e, potrzebne, e, żeby po prostu no, przetrwać jakimś tam sposobem, też są tutaj spisane. E, Jest jedna ciekawa rzecz, która odróżnia tą książkę od innych książek. E, Jest bardzo dużo linków w środku wsadzonych do produktów, o których mówię, e, czyli o różnych rzeczach, które może dla niektórych są ciężkie znaleźć. Macie tutaj od razu linki do tego, wystarczy sobie w nie kliknąć i od razu będziecie widzieć, o czym ja tam w ogóle piszę. Także to jest też ciekawe. Kolejny rozdział to jest sprzęt, czyli takie najpotrzebniejsze sprzęty, które nam są potrzebne, które praktycznie każdy powinien mieć w domu. Nie chodzi o to, czy jest survivalowcem, czy bushcraftowcem, tylko po prostu no to są rzeczy, które są potrzebne, żeby po prostu przetrwać. Następnie macie podpunkt ogrzewanie, różnego rodzaju metody, które są, jak można się ogrzać i tak dalej, i tak dalej, jakim sposobem. Postarałem się chyba znaleźć praktycznie wszystkie, jakie były możliwe. Także to też jest zrobione, żebyście po prostu nie zamarzli, nawet i w mieście, bo skoncentrowałem się na wszystkich możliwych scenariuszach. Następnie macie prąd. Prąd, tak, również można prąd z różnych źródeł pozyskać i tak dalej. E, tutaj też jest chyba parę linków nawet i wstawionych do tego, do różnych produktów, które mogą się tutaj przydać i tak dalej. Następny punkt to jest oświetlenie, czyli również wszelkiego rodzaju metody oświetlenia, jakie są dostępne i tak dalej. Też jest parę linków tam wrzucone i tak dalej. Następny rozdział to mamy gotowanie, czyli jeżeli już ktoś musi gotować, również udało mi się tutaj to wszystko poskładać do kupy, ponieważ jest kilka różnych metod, na których można po prostu sobie gotować. Następny rozdział to jest broń i zabezpieczenia. E, tutaj ująłem wszystko, ponieważ jak wiadomo, jeżeli przyjdzie jakiś niepokój, to na pewno będą różnego rodzaju włamania, tego typu rzeczy, więc pokazałem Wam, nawet tam jest jedno zdjęcie, jak porządnie można zabezpieczyć drzwi, na przykład wejściowe. To jest akurat zdjęcie, które powstało u nas, ponieważ tak to wygląda u nas, jest to po prostu zabezpieczone, jest tam wstawione. Dokładnie jeszcze opisałem Wam parę różnych rzeczy, czym można się bronić. Nie będę tutaj ich wymieniać, bo nie wolno takich rzeczy tu wymieniać.
Tak czy siak, macie taki rozdział. Następny rozdział to jest komunikacja, ponieważ to też jest ważna. Może nie dla wszystkich, ale jednak może być ważna. Nawet macie spisane, jak wygląda sygnał S O S, <laughs> jak go używać i tak dalej. I jedenasty rozdział to są ogólne wskazówki. On jest tak troszeczkę szerzej zrobiony pod też różne kąty, różne możliwości, czego przestrzegać, jak się zachowywać i tak dalej, i tak dalej. Nie jest to jakaś ogromna książka w porównaniu z naszymi innymi książkami, e, ponieważ ma pięćdziesiąt dwie strony, ale to jest też tak zrobione specjalnie, żebyście nie musieli aż tyle drukować. E, czyli po prostu cienkie, można wydrukować, zostawić. Wersję elektroniczną macie na już, e, która jest wy-, podsyłana, ponieważ tam są te wszystkie linki i tak dalej w tym wszystkim, czyli możecie już sobie popatrzeć, póki jeszcze jest czas na to, co ewentualnie Wam brakuje i tak dalej. Także to jest taka książka, która myślę, że pozwoli niejednemu przetrwać. A wszystkie rośliny jadalne, również krzaki jadalne, drzewa jadalne, wszystko jest tutaj spisane i podzielone na miesiące. Wszystko pod jedną pełną listą pod ręką. Także to też tutaj wszystko jest. Wszystko znalezione, wszystko złożone do kupy i tak to po prostu wyszło jak wyszło. Także jest to gotowe, jest to od już dostępne. No i tak jak zawsze, po prostu tak jak i było z innymi książkami, ze wszystkim, tym razem dwadzieścia złotych, minimum takiego wsparcia. Chcecie, uważacie, że jest więcej warte, możecie dać więcej. No i co? Podać przede wszystkim w tytule przelewu darowizna, Ciężkie czasy, wpiszcie tym razem i po prostu prawidłowy swój e-mail, gdzie mamy Wam wysłać tego P D F-a, ponieważ tak jak mówię, to jest P D F, tak jak i wszystkie inne książki, którego
To nie jest wysyłane z normalnie posta.
pocztą, tak, nie jest pocztą wysyłane, to jest na maila wysyłane, stamtąd już możecie to sobie wydrukować i tak dalej. Możecie to sobie zgrać i na pendrive'a, czy na telefon, czy nie wiadomo na co, ponieważ tam też jest opisana metoda, jak można nawet dalej z telefonu korzystać, jak już wszystko rypnie. Oczywiście nie dodzwonimy się nigdzie nim, ale nadal możemy na przykład jakąś książkę przeczytać i tak dalej, bo też po prostu da się to używać, są na to metody, nawet jak nie będzie wcale już prądu, to i tak się da to używać, ponieważ są różne metody, ale to wszystko tu już jest opisane w tym wszystkim. Wszystko złożone do kupy. No i tyle. Tak jak mówię, wszystkie informacje macie w opisie filmu, po prostu go rozwińcie, tam na samym dole macie po prostu dane do przelewu, jak się przez ten opis przeskrolujecie, jest też i PayPal, tam też można takie coś puścić i tak dalej, i tak dalej. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi. Czyli jeszcze raz, minimum dwadzieścia złotych, Darowizna, ciężkie czasy i koniecznie swojego maila. Jak jeszcze komuś nie dotarła wcześniejsza książka, to pisać na szaman dwudziestego pierwszego wieku małpa gmail kropka com. To doślemy bez problemu, bo czasami ta poczta lubi gdzieś tam zaginąć, szczególnie na adresy w p kropka p l. Widzę, że lubi nie docierać. I to nie z naszej winy.
I są, i są jeszcze ludzie, którzy robią e, wsparcie na kanał, na, na trzecia nasza książka i wysyłamy, ale to e, er is een reactie teruggekomen, niet afgeleverd.
<laughs> Że po prostu wróciła informacja z powrotem, że takiego maila nie ma. Jednym słowem, czyli po prostu nie dostarczono, także kto nie dostał, proszę o kontakt, ponieważ to nie jest dla nas wielki problem to dosłać. No i tyle. Kto chce, może skorzystać na ciężkie czasy. Takie coś pod ręką szybko można znaleźć, zabrać ze sobą wszędzie. Nie jest to jakiś gruby tom i myślę, że jest tu dość dużo ciekawych wskazówek, jak można sobie poradzić w różnych miejscach, nawet i w otwartym terenie, jak zbudować sobie domek i tak dalej na szybko, w parę minut. Wszystko macie gotowe, co do tego potrzebne jest, namalowane nawet w obrazku i tak dalej, i tak dalej. Dobra, my się tutaj żegnamy, uciekamy, także tyle na dziś, trzymajcie się, hej, i prawdopodobnie w czwartek widzimy się na kolejnym filmu, gdzie pokażę wam, jak zrobić z samochodu prąd, bo taka opcja też jest. Miało to być na środę, ale już się nie wyrobię, także będzie na czwartek. Także trzymajcie się, hej.
Pa.